Patrzcie, moi drodzy widzowie, wyszedłem stąd. Tutaj jest ta chałupa rozgrabiona, rozebrana przez spych. Szedłem tędy, szedłem tędy, sobie machałem. Tędy, tędy, tu sobie podeszłem. Tu. Tutaj miałem sygnał. To był jakiś złom. <clears throat> Mówię, nie idę tędy, bo tutaj, kurde, za bardzo mi się nie chce tam schylać, przechodzić pod tymi krzakami, wrócę się, nie? Wracam, wracam. Tymi samymi praktycznie śladami, co szedłem, nie? Zobaczcie, w tamtą stronę nic nie pokazywało, w tą stronę jest sygnał, nie? Patrzcie. <clears throat> Patrzcie, jaki fancik wyszedł mi teraz. Piękny. Otwieramy ten. Witam, witam wszystkich z centrum niemieckiej wsi. Dzisiaj sobie pochodzimy jak zwykle za depozytami niemieckimi. Ale jesteśmy tutaj niedaleko ruiny. Tutaj wam pokażę. Tutaj był dom. Tam jest taki większy silos. To pójdziemy, to wam go pokażę. Betonowy, nie wiem na co to było. Jak ktoś coś się zna na takim czymś, to niech napisze w komentarzu, czy to na kiszonkę, czy na jakieś, nie wiem, odpady po krowach, czy po czymś. Tam były dwa domy z tamtej strony. Tu jest taka duża krzyżówka ogólnie. Tam były dwa domy, tutaj był bardzo duży dom. No i taki mamy fajny las. Pochodzimy, zobaczymy po tym grubym lesie tutaj. Może coś przy tej chałupie, jakaś drobnica wyjdzie. Zobaczymy. Ewentualnie jak tutaj nic nie będzie, to skierujemy się na tamten dom, zobaczymy tam. Także moi drodzy widzowie, trzymajcie kciuki. Zobaczymy, co tu wyjdzie. To do pierwszego dołka. Ja już dołek wykopałem, zobaczymy, co tutaj jest. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Dupka z baterii. Nic ciekawego. Dobra. Teraz powiem wam tak. Patrzcie. Patrzcie tutaj. Jeden. Jeden. Patrzcie. 2, 3, 4. Już są 4.
Piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 10., 11., 12., 13. Dobra. Dobra, na razie jest 13 prawdziwków w jednym miejscu, także ja to zbiorę. Teraz nie wiem, czy zbierać grzyby, czy szukać skarbów. Dobra, idziemy dalej. No, zobaczcie, jaki silos. Nie wiem, na co to mógł być taki. Powiem wam, że prawie przy każdym budynku jest taki silos. Woda czyściutka w środku. Ciekawe, czy coś by tutaj było. Nie? Kurde, może coś schowali. Jak ktoś wie, do czego to służyły takie budowle betonowe, silosy, to dajcie znać, napiszcie coś tam w komentarzach. Tutaj to już, patrzcie, jakie ładne pałeczki wyrosły. No, jak nad jeziorem. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Patrzcie, taki złomiks teraz wykopałem. No taki kurde. No, takie coś ciekawego, bo patrzcie, tutaj jest to tak skręcone. Widać? Taka ozdóbka pewnie z jakiejś koniny, z wozu. O, tak to wygląda. My idziemy dalej. Jest, mamy <clears throat> kawałek dzwonka od rowera chyba. Mi się wydaje, tak wygląda. Ale niestety nie ma żadnych napisów na nim. No. Tak, dzwonek od rowera. Niestety nie ma żadnych napisów. Rozsypał się całkowicie w drobny mak. Dobra. A, tu jest... Jesteśmy przy samej ruinie. Tu była ta ruina. Tu jest ta ruina, ten dom był. Dobra, idziemy dalej. O, teraz taki młotek wykopałem. Patrzcie, jaki ciekawy młotek, kurwa, taki prostokątny, nie? Patrzcie. No, fajny. Dobra, idziemy dalej. Dobra, coś się trafiło wreszcie, bo powiem wam, że długo chodzę, chodzę, chodzę i kurde, słabo. Jest tu jakaś monetka. <clears throat> Co my tu będziemy mieli? Jeden fening. Jeden fening. Daty nie widzę, ale coś koło już ze swastyką, to czyli coś już za Hitlera będzie. Jest znowu fenolek. Jeden. Więcej ten sam okres z tyłu orzeł ze swastyką już. Dobra. Chyba jakiś śmietniczek tutaj będzie. Dobra, kopiemy. Tak, drodzy widzowie, ewidentnie mamy tutaj jakiś śmietniczek. Jakieś śmieci wysypane były. Tutaj mamy szkła. Chyba z weków albo z czegoś takiego. No tutaj mamy fenolka. 5 feningów. Stan taki średni. Też pewnie ze swastyką już, kurde, daty wam nie powiem, bo nie widzę. 5 fenoli, tutaj się warto pokręcić, warto. Coś może wyjdzie. Patrzcie, tu wygrzebałem taką końcówkę z paska. Widzicie? Aluminiowa końcówka z paska. Jakiegoś, nie wiem z czego to, może z hełmu.
Malutki, malutki pasek był wąski. Może z gaz maski, dobra. Ryjemy tutaj dalej. No, w tej samej dziurze tu ewidentnie jest śmietnik, są sygnały znowu. Kurde, powiem wam, że tak się człowiek nieraz nie spodziewa, bo no jest fakt faktem, że to jest 30 metrów gdzieś od ruiny, no ale tak las bardziej. Jest jeden fening. Jeden fening. Adolfowy. Z tyłu jest orzeł ze swastyką. A my kopiemy dalej. No, jakiś talerzyk był ładny. Dobra, tutaj trzeba ewidentnie to przeryć. Tutaj. Co my tu mamy? Jakiś placek ołowiany. <clears throat> Ciężki. No, może być guzik. Ta, guzik. Patrzcie, taki kurde guzik ołowiany. Wielki. Dwie dziurki są. No, przy tym śmietniku. Dobra. Same fenole tutaj wychodzą. Kurde. Już chyba tutaj z 6 sztuk. No. Patrzcie, znowu 10 feningów. 10 feningów. Adolfowe. Znowu. Następne 10 feningów. Nie no, powiem wam, że jest masakra z tymi grzybami. Kurde. Jest ich, ja pierdziule, tutaj chyba z 60 sztuk w jednym miejscu. No, to ładne, maluśkie, kurde. Piękne. Piękne. Jak ja się z tym zabiorę, to w ogóle nie wiem. No. O, taki piękny prawdziweczek. Dobra. Idziemy dalej. O, tu następny, patrzcie. <laughs> Ja pierdziule, gdzie się nie obejrzysz, tam grzyb. Gdzie się nie obejrzysz, tam prawdziwek rośnie. Piękne grzybobranie w tym roku obrodziło. No ten jest piękny, zobaczcie, jaki ładniuśki. Bialutki pod spodem. Ach, ciemniutki, piękny. Piękny, piękny. <laughs> Zamiast zbierać, kurde, szukać fantów, to ja chodzę, grzyby zbieram. Ja pierdziule. No ale trudno. Są grzyby, to trzeba zbierać. Dobra, na razie. Mamy dołek, <clears throat> moi widzowie. Tutaj była chałupa. Oj, tutaj widać ruiny. <clears throat> A tutaj mamy jakiś pierścioneczek taki fikuśny. Taki pewnie jakiś odpustowy, ale taki dość ładny. Jakiś kamyk pewnie był w środku. <clears throat> No dobra, tu się jeszcze pokręcimy.
To jest dość ciekawy teren. <clears throat> Także zobaczymy. Jak coś będzie, to się włączy. 92 sygnałek. Zobaczymy. Jesteśmy przy samej chałupie. To była chałupa. Także 3 metry od wejścia. Zobaczymy, co to Niemcy tutaj pogubili, kurde. Ale to nie będzie jakiś śmieć. Gdzie jesteś? Tam spadło. Tu gdzieś jest. No gdzie ty jesteś, kurde? Tutaj. A, jest monetka. Jest monetka, moi drodzy widzowie. To jest jeden fenolek, jeden fening. Widać. Tak, Adolfowy. Z drugiej strony jest orzeł ze swastyką. Że też w miarę widać, że fotki robił nie będę, bo w miarę widać. Jesteśmy mniej więcej na podwórku. Na podwórku koło tej chałupy. To był dom. To już zostało to spychem zepchane wcześniej kiedyś. Jak drogę robili, podejrzewam, leśną gdzieś tutaj, to pewnie zabrali gruz, jakieś dziury. No, także idziemy dalej wkoło tej chałupy, zobaczymy, może jak jest fenolek, to może jeszcze coś wyjdzie, nie? No, dość ładny. No, ale rewelacji nie ma. 43 rok. Dobra. Idziemy dalej. No, tutaj zostało to wybrane. Widać, po tej stronie był mur, tutaj był mur. Tutaj wybrali to spychem, pewnie na jakąś drogę, ten gruz. A tutaj na wierzchu sobie tak sobie to leżało, plombusia. Także pewnie jak wybrali, to została odkryta plumba. Tak, tutaj mamy, tak, plomba solna. Przeważnie są z orłem pruskim. Na środku tu mamy jakiegoś kwiatuszka. A już w sumie ogólnie to nic nie widać. A w każdym bądź razie plomba. Także na samym wierzchu sobie leżała. Nawet nie kopnąłem. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, moi drodzy widzowie, wyszedłem stąd. Tutaj jest ta chałupa rozgrabiona, rozebrana przez spych. Szedłem tędy, sobie machałem. Tędy, tędy, tu sobie podeszłem. Tu. Tutaj miałem sygnał. To był jakiś złom.
<clears throat> Mówię, nie idę tędy, bo tutaj kurde za bardzo mi się nie chce tam schylać, przechodzić pod tymi krzakami, wrócę się, nie? Wracam, wracam. Tymi samymi praktycznie śladami, co szedłem, nie? Zobaczcie, w tamtą stronę nic nie pokazywało, w tą stronę jest sygnał, nie? Patrzcie. <clears throat> Patrzcie, jaki fancik wyszedł mi teraz. Piękny. Zobaczcie, broszka, motylek. I tak człowiek, widzicie, przejdzie. Mówią, że są miejscówki przeszukane. A gówno prawda. Szczotka, chodź tu. Gówno prawda, że są miejscówki przeszukane, wcale nie są. Ziemia cały czas pracuje, ziemia się rusza w zimę. Także widzicie, zobaczcie, jaki piękny motylek. Broszeczka piękna z kamyczkami. Jakbym się tak schylił pod tym krzakiem, pod tym drzewem zwalonym, to bym poszedł dalej i tyle, nie? A tu miało być i jest. Piękna broszeczka, motylek. Taka widać tutaj złocenia. Musiała być, no w środku widać złocenie, musiała być pozłacana. Z kamyczkami. Zobaczcie, jakie to ładne jest. No, to jest fajne już. Fajny. Fajny fancik, zobaczcie. Także jest. Jak ma być wasze, to będzie. Dobra, foteczkę wrzucimy. To sobie obejrzyjcie dokładnie. A ja idę dalej. Takie podsumowanko na koniec, moi drodzy widzowie. Tu mamy złom. Tu mamy ogólnie te monetki, to cośmy dzisiaj nakopali. Mamy 12 sztuk feningów. Ogólnie to wszystko adolfowe. Mamy 4 łuski, tu mamy klamerkę jakąś, tutaj mamy tą broszkę ładną tego motylka, pierścioneczek, no i blomba, no i ten guzik taki, placek ołowiany. Także myślę, że dzień udany, troszkę się nakopało, a najbardziej mnie cieszy to, proszę Was, cała reklamówka pięknych prawdziweczków. Także <clears throat> jak się podobało, to dajcie lajka, zostawcie jakiś komentarz. Dla nowych proponuję, aby mnie zasubskrybowali, bo w następnym odcinku na pewno się będzie też coś działo fajnego. Także polecam i trzymajcie się, do zobaczenia do następnego odcinka. Hej!